Dobra. Dobra.
Policjant za burtą, policjant za burtą jadę.
Dobra.
Pomóżcie mi.
Ja pierdolę, no co to jest?
A jest jakaś regulacja w ogóle tych foteli? Przód, tył tylko.
Widzisz coś?
No nie, musiałbym mieć jakąś tą książkę pod...
Poduszkę pod dupę.
Ty, no ja, ja bym nie mógł, no bo ja mam wzrok, mam na poziomie...
O kurde! Oj, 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 o to, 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 o kurwa! <laughs> Dojebane, co?
No nie, no ale jak ja bym kurwa szedł ulicą i zobaczył taki dzban w McLarenie, to bym kurwa, nie wiem.
Że ukradli!
Ochujałbym.
No, bo policja chciała zgłosić kradzież McLarena.
Po, powinniśmy mieć jakieś nalepkę, że to nie nasze auto, żeby ludziom się nie, nie, nie zrobiło, wiesz.
Przykro, że dwóch medali w aucie siedzi.
No.
O, jest.
Czerwone.
Co? Fidel? Gdzie jesteś? Nie słyszę! Rozmowa ze mną! Nie ma sensu! Ja jestem głuchy! Co? A, tu, dobra! Idę, idę! A, tu jesteście, kurwa! Ja was szukam po całej galerii.
Ja pierdolę.
Co, ostre? Będzie?
Nie wiem. Ale słychać jak, jak strzela tutaj.
Oj. Całe! Kurwa, jest pikantne.
Dawaj całą.
Oj, słyszałeś? Oj.
O kurwa, co to jest? Ale pali! Ostre, no co, człowieku?
Habanero.
Ale do wytrzymania, spokojnie.
O, wylej mleko na oczy, mleko na oczy, stary, bo, bo możesz utracić wzrok, stary.
Co ty gadasz?
Oczywiście to jest scenka, którą ustaliliśmy wcześniej, że tak Łysy zrobi. Wszystko jest w odpowiedzialnych warunkach.
Oczywiście to nie była Karolina Reaper, to wszystko co się dzieje to jest prank, widzowie.
Tak naprawdę Łysy to znany aktor.
Także
Nie kręć tego.
To była truskawka suszona.
Moglibyście, moglibyście...
A pokaza- mogę pokazać, co ja kupiłem?
Możesz.
Sobie? Nie uwierzą ludzie. Patrz, przytrzymujesz. O. Czekaj.
Raz go puściłam samego na zakupy, nie?
Okulary dla leniwych ludzi.
Co kupiłeś?
Okulary dla leniwych ludzi. Czyli okulary, w których widzisz naprzeciwko jak leżysz, bo mają takie te.
Nie.
I normalnie możesz tak, czyli leżysz i widzisz ekran, który jest ten. Ja na przykład o i widzę się teraz.
Ej! Kurwa, idę po niego. O! Kurwa jebana! Przepraszam, nie chciałem przekląć. Skąd wy macie takie maski?
Stop! Zatrzymajcie go!
Ej, ja nadal mam kubek.
Bot! Przepraszam.
No, nie, no, ale całkiem poważnie. No fajnie, fajna ta przygoda z tym majorem. Też się trochę dziwię, tak naprawdę, bo piszą do mnie ludzie, że jak ja mogę komentować półfinał majora. I szczerze, też się trochę dziwię. No bo kurwa, przecież nie umiem komentować. Wiadomo, że bekę tyram, ale no to są półfinały, to jest poważna rzecz, to będzie oglądało czterdzieści tysięcy osób. I wjeżdżam ja. No więc wiadomo, te poprzednie mecze, okej, pasuje, ale półfinał trochę ostro polecieli, trochę ostro polecieli. Ale to już kurwa to ich sprawa, ja tu jestem zaproszony, to, to jest, to oni zaryzykowali, to oni się wjebali w niezłe ten, w niezłe maliny. No i jak, a ci hejterzy, co mówią, że chujowo komentuję, to gdzie jest wasz Izak dzisiaj? Na ślubie jest, a ja wygryzłem chłopa z interesu. Dwa razy komentowałem, chłopa już nie ma.
Są rzeczy, które są skorelowane przede wszystkim z facetami. Typu na przykład em, męskie ciuchy, męskie zainteresowania, yy, zachowywanie się jak mężczyzna. I jeżeli jesteś kobietą, a nie czujesz się, kurwa Stafid, jesteś taki głupi, inteligencja, tak? Dobra, nie, ja już nie mówię, <laughs> ja już do was nie mówię.
TikTok made me buy it.
Kutas. Co? <laughs> Ja pierdolę! TikTok made me buy it. Kutas. Niezły kurwa T T S, w porę akurat.
Ciu, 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 widzowie, ciu. Misiu, dobrze? Wyglądam?
Nie.
Którą?
Zdecydowanie. Ale czy ty żartujesz?
Którą byś chciał? Którą byś chciał?
Nie wiem. W sumie sama. A może przymierz?
Którą? Mogę, a mam może pani ją od, od
Przymierz.
Ej, ale machajcie rękoma, nie zróbcie komu krzywdy, nie? To dawaj stąd, no tak do Van Grafa, nie?
Już?
No, ale tak nie za szybko, żebym was dogonił. Dawaj, ziomy. Są na pizdę.
Ej, ścigać się chce z nami. Mamy zielo... Nie.
Mamy.
Mamy, no dobra, jedź. Panie Złoty! Rozkurwimy się!
Kurczę, ale to słuchaj, to trzydzieści parę, no i to słychać, no nie? To my?
No kurwa, karbon leciał.
Jakieś kamyki, kurwa, nie!
Karbon porysowałeś dzbanie.
Ale to wielką dupę ma!
Kurwa, nie wypłacicie się wszyscy, będzie Evron musiał się dokładać.
Chcę coś ustalić, rap to drugie, co najlepiej robię ustami.
Cześć mama. Czekaj, teraz.
Cześć maleńka, słuchaj, nie chciałabyś się przejechać Merolkiem z nami?
Za tanie to auto.
Ale piękny piesek. I pod oponek.
Mieszkanie z Twitcha. Lexus z Twitcha. Magazyn z Twitcha i magazynier jeszcze idzie tutaj. O. Się ma pieniądze z subskrypcji. Zapierdalaj z tymi paletami tam, chłopak. Tu masz jeszcze dziesięć do zbicia.
Filip, kurwa, kończ Palety czekają.
Ci, ci praco... O, no dobra, kurwa, niestety.
Palety, kurwa, czekają.
Dobra, czekaj, bo, bo słyszą, no.
No, mogę polegać na Madenie. On, ten gość eliminuje dwie, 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 robi dwie, trzy eliminacje w rundzie. Mogę nim polegać, to może uspokoić.
No jak masz takiego kolegę w drużynie, prawda, że wiesz, że on koło ciebie stoi.
Znaczy, jestem rudy, nie mam kolegów, ale, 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 chciałbym mieć.
Ale gdyby-
Nie no, że, że skaczesz, robisz tak. Pójdziemy na trampoliny. Umiesz salto?
No.
No wyglądasz na takiego.
Oliwka Brazil jest z nami.
Młody, młody, młody.
Oliwka Brazil z nami.
Gdzie?
Autko piękne, co? Zrobię jakąś fotkę na Instagram z tym autem, co to sądzicie? Zgasił go. Dlaczego go zgasił? Pago jeździ? A Pago jeździ X trójką. Teraz... Kurwa. Nie mogę z Pago. Nie wierzę.
Kurwa, zapatrzyłem się na was, co wy
Nie mogę, ty jesteś debil.
Mocno ujebałem?
Nie, nic nie ma ten. Tutaj nie mogę się, kurwa.